Trenerze, w najbliższą sobotę gracie ze Śląskiem Wrocław, drużyną dotąd niepokonaną w Tauron Basket Lidze. Jaki macie pomysł?
Pomysł jest jeden, wygrać mecz.
W jaki sposób?
Nie mogę zdradzać tajemnic przed meczem. Mamy jakiś plan i będziemy go wdrażać. Znaczy właściwie wdrażamy go od wczorajszego treningu. Dzisiaj będziemy to robić i, i będziemy próbowali w sobotę wydrzeć punkty drużynie z Wrocławia.
Czym się wyróżnia Śląsk?
Mają szeroki skład i bardzo fizyczny skład. Grają, e, grają dobrą obronę i mają jedną przewagę nad, nad nami, że mieli dwa dni więcej, żeby się przygotować do meczu. Grali z Siarką Tarnobrzeg mecz wcześniej, także powinni być w cudzysłowie bardziej świezi. No i mają przede wszystkim i Kowlewa, który jest w tej chwili chyba jedno, jedną z najlepszych trójek w tej lidze. Także że wydaje się, że skład, skład skompletowany jak na polskie warunki bardzo dobrze.
Zgodzi się trener że, ze mną, że mm, w meczu decydująca będzie forma, że tak powiem, Keja Mitchella?
Mam nadzieję, że nie. Że Kej zagra swoje, a reszta drużyny zagra lepiej, lepiej niż, niż ostatnio. Aż narzekać nie możemy, ale na pewno na mecz ze Śląskiem potrzebujemy Keja w normalnej swojej dyspozycji, czyli grającego bardzo dobrze i do tego reszta zawodników, która musi zagrać na, na sto procent swoich możliwości. Myślę, że, że drużyna ze Śląska na pewno przygotuje coś na, na, na Keja, żeby go zneutralizować i teraz będzie dużo zależało od reszty zawodników, jak to, jak to my, jak my to spożytkujemy na swoją korzyść.
W Dąbrowie bardzo dobre zawody rozegrał Patryk Gauda, wracający po kontuzji.
No ja myślę, że czas na Patryka, tak? My, my wiemy, na co go stać i miał kłopoty <clears throat> ze stopą, później z kręgosłupem i to różnie wyglądało. Wydaje się, że, że mecz w Dąbrowie go otworzył i możemy mieć tutaj większe możliwości na pozycjach trzy cztery, a w meczu ze Śląskiem to będzie bardzo ważne, bo tam są bardzo fizyczni zawodnicy na, na tych pozycjach i będziemy potrzebowali no, zagrać, zagrać na większej rotacji i myślę, że, że chociażby Kevin Johnson nie da rady w meczu grać trzydziestu paru minut, trzydziestu pięciu, sześciu. Także Patryk, a być może i uruchomimy już Kubę Dłuskiego, że, że to będzie, na pewno będzie bardzo fizyczny mecz i, i dużo energii będzie wymagał od nas.
Do składu wraca, wrócili już Jarecki, Malczyk, zaraz Duski. Można powiedzieć, że już trener ma tą rotację, na którą narzeka.
Zresztą ja nie narzekałem, <laughs> jest to jakiś dla nas problem. To, to tak dziwnie jest w koszykówce, bo czasami jak jest mniej zawodników, to drużyna lepiej funkcjonuje, jak jest większa rotacja, to trzeba chwilę poczekać, żeby znowu to zaskoczyło. Ja mam nadzieję, że, że u nas tego problemu nie będzie i, i przy większej Z, przy większości zawodników mam nadzieję, że już na następny mecz też wróci Mateusz Bartosz, będziemy mieli dwunastkę i że to nam nie w jakiś sposób nie wybije nas z tego rytmu i nie zakłóci naszej gry. Także no, musimy to robić mądrze. Nie, nie możemy zrobić, że od razu w pierwszym meczu pełna rotacja, bo gdzieś możemy się w tym wszystkim zagubić.
Jak wygląda predyspozycja Malczyka i Jareckiego? Na konferencji po meczu w Dąbrowie trener powiedział, że jeszcze im brakuje trochę.
Ja myślę, że Malczyk już dochodzi do swojej, do swojej normalnej dyspozycji. Natomiast Jacek myślę, że jeszcze będzie potrzebował z tydzień, dwa, ale to, to też jest tak, że, że wróci do swojej normalnej y, dyspozycji, to też musi gdzieś dostać parę minut w meczu i też będziemy szukali, tak jak w Dąbrowie, dla niego tych dziesięciu, dwunastu, trzynastu minut, a, a mam nadzieję, że im dalej w las w następnych meczach tych minut będzie coraz więcej.
Trener powiedział, że postara się uruchomić e, Jakuba Duskiego. Czy to oznacza, że w meczu ze Śląskiem jest możliwość, że dostanie minutę, kilka minut?
Myślę, że jest duża możliwość, bo naprawdę oni grają bardzo fizycznie, szybko, na bardzo mocnej obronie i myślę, że, że, że jest duża szansa, że Kuba już w tym meczu dostanie, nie powiem, że dwadzieścia minut, ale te parę minut być może trzeba będzie dla niego, dla niego już w tym meczu znaleźć.
Najbliższy mecz obejrzy e, komplet publiczności. Będzie to dla was e, szósty zawodnik. Dla takich kibiców warto grać i warto wygrywać. Jak
Ja się bardzo cieszę, bo to informacje dochodzą z dzisiaj, że bilety się już kończą, czy i tak. Także, że no my, ja cały czas mówiłem i na koniec tamtego sezonu, że my gramy dla publiczności i oni nam niezmiernie będą potrzebni w sobotę. I tutaj ja i chłopcy na pewno mocno liczą na, na gorący doping, taki fajnie by było, żeby jest zawsze super doping, ale żeby to był mecz ze Śląskiem taki, żeby to był taki doping, jakiego jeszcze w Kutnie nie było i wtedy będzie super.